Eurodeputowany Jan Olbrycht jest naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, wsłuchuję się w słowa obozu władzy w sprawie tych europejskich pieniędzy, które są teraz i kością niezgody, i takim najgorętszym chyba tematem w dyskusjach Polski z Brukselą. I słyszę w tej ich argumentacji taki argument, który no wydaje mi się logiczny całkiem. Oni mówią tak, nie możecie nam tych pieniędzy odebrać, bo to jednak jest pożyczka i to brana solidarnie. My też ją będziemy spłacać.
No tak, to znaczy to oczywiście jest część prawdy, tak samo jak część pożyczki. To znaczy się <clears throat> rzeczywiście państwa członkowskie, w tym Polska, zgodziły się na zaciągnięcie kredytu na rynkach finansowych, bo Komisja Europejska zaczęła to dopiero robić, bo oczywiście nie wzięła kredytu 750 miliardów, tylko będzie zaciągała go, czy wypuszczała obligacje w zależności od potrzeb. Czyli na pewno zaciągnie to, jeżeli chodzi o całą część dotacyjną. Natomiast jeżeli chodzi o część kredytową, to zaciągnie tych pożyczek tyle, ile państwa zechcą wziąć kredytów Komisji Europejskiej. Także rzeczywiście jest tak, że Polska poręczyła możliwość jakby całego tego kredytu, ale tak naprawdę poręczyła tą część dotacyjną, natomiast część pożyczkową po prostu będzie spłacać.
To jest argument, pana zdaniem, w tej dyskusji?
To jest argument środowisk wśród tak zwanego kręgu rządzącego, tej części bardzo eurosceptycznej. Dlaczego? Ponieważ on pokazuje, że to środowisko, a dokładnie środowisko Solidarnej Polski, generalnie było przeciwko temu kredytowi. Bo dla nich, jest to z ich punktu widzenia logiczne, zaciągnięcie takiego kredytu powoduje po pierwsze wspólne zadłużenie, a po drugie wzmacnia Unię jako podmiot. W związku z czym oni byli od początku przeciwni w ogóle tego kredytu branego przez Unię, potem byli przeciwnikami tego, żeby Polska się zgadzała na to, a teraz mówią, że skoro poręczyliśmy kredyt, no to powinniśmy wziąć udział w podziale tych pieniędzy. Święte słowa, tylko że wszyscy się zgodzili, również Polska, na określone zasady. Czyli inaczej mówiąc, to nie są pieniądze, które są wzięte z rynku i wpuszczone w kraje, tylko to są pieniądze wzięte z rynków, a następnie zgodnie z rozporządzeniem, na które się Polska zgodziła, są dystrybuowane w zależności od tego, czy spełnione są warunki.
Panie pośle, publicyści związani z obozem władzy, czy bliscy mu, pytają polityków o ostatnie wydarzenia na brukselskich i strasburskich korytarzach i mówią tak, wygraliśmy, bo w końcu Angela Merkel uprosiła, aby nie stosować tak radykalnych kroków wobec Polski, jakby sobie życzyła część Europarlamentu.
No to też trzeba dokładnie słuchać, co się mówi i co się dzieje. Co się stało przed słynnym wystąpieniem pana premiera, a potem przed jego działaniami w Radzie Europejskiej, spotkaniem z Marine Le Pen, a wywiadem Financial Times. To jest całość, trzeba analizować. Co było wcześniej? Wcześniej zarówno część posłów, jak i niektórzy premierzy mówili, że nie ma na co czekać, nie ma co czekać na żaden mechanizm praworządność o pieniądze, tylko po prostu natychmiast wchodzimy i mówimy, Polska nie przestrzega przepisów, wstrzymujemy pieniądze, nawet te stare pieniądze, 14-20, potem Fundusz Odbudowy i budżet. Nie ma się co cackać, trzeba po prostu natychmiast podjąć działania. I ta wizja przede wszystkim była krytykowana przez nas, jako posłów dzisiejszej opozycji w Polsce. Kiedy my mówiliśmy zaraz spokojnie. Pytanie, jaki chcemy osiągnąć efekt. Efekt, jaki my chcemy osiągnąć na etapie rezolucji parlamentu jest taki, że chodzi o jednak zmianę dotyczącą niezależności sądów. To jest dla nas klucz w tej całej sprawie. Więc to nie chodzi o to, żeby natychmiast zatrzymać pieniądze, tylko żeby użyć wszelkich możliwych środków, które spowodują, że jednak będzie przywrócona praworządność. A potem, jeżeli mówimy o pani Angeli Merkel, no to co się stało? Jakby tak dokładnie popatrzeć, to rzeczywiście oni doszli do tego, że nie ma sensu wykonywać gwałtownych ruchów nagle, tylko trzeba poczekać do wyroku, który będzie na wniosek Polski i Węgier i wtedy przystąpić do procedury również dotyczącej na przykład Polski. Czyli inaczej mówiąc, dokładnie potwierdzili to, co było przed spotkaniem, a co było sprzeczne z tą taką radykalną wizją. W związku z czym nic nowego się nie stało. Premierzy powiedzieli, poczekamy do wyroku, ale wbrew temu, co myślał polski rząd, wyrok nie zapadnie w połowie przyszłego roku, ale przypuszczalnie do końca tego roku.
Czy to, co się stało, przypadkiem nie znaczy, że te pieniądze tak naprawdę wcale nie są w grze, że one będą wypłacone prędzej czy później, bo muszą być wypłacone?
Więc to przemawia przez pana taka nadzieja. Znaczy się, ja też taką mam nadzieję, to samą nadzieję ma Donald Tusk, który mówi, że tych pieniędzy naprawdę potrzebujemy. No to są pieniądze bardzo pilne i bardzo poważne. Potrzebujemy zarówno my, jak i Komisja Europejska, która zaciąga ten kredyt i ona by chciała wypłacić zaliczkę. Więc to jest wszystko prawda. Tylko że to nie jest tak, że stanie się to bezwarunkowo. Proszę zwrócić uwagę, że po spotkaniu premierów Ursula von der Leyen sformułowała wnioski po spotkaniu. I co powiedziała? Dokładnie to samo, co przed spotkaniem. Tylko powiedziała, że Krajowy Plan Odbudowy, czyli Fundusz Odbudowy dla Polski, oczywiście jest uwarunkowany po pierwsze usunięciem Izby Dyscyplinarnej, po drugie przywróceniem sędziów którzy byli odsunięci od orzekania i po trzecie uruchomienie mechanizmów, które będą inaczej traktowały dyscyplinowanie posłów. W związku z czym dokładnie powiedziała to samo, co przed spotkaniem, czyli teraz czeka na propozycję rządu polskiego. I ja bym powiedział, jako polityk polski, mam nadzieję, że rząd polski przedłoży swoje propozycje w tym zakresie po to, żebyśmy dostali te pieniądze.
A pan Mateusz Morawiecki udziela wywiadu jednej chyba z najbardziej opiniotwórczych gazet w Europie, Financial Times, i mówi tam o trzeciej wojnie światowej. Jeżeli Unia wstrzyma rzeczywiście te środki, to wypowiada nam trzecią wojnę światową. Jak to zostało odebrane w Brukseli?
No, zostało odebrane bardzo źle, no bo oczywiście możemy tłumaczyć to w ten sposób, że pan premier użył pewnej przenośni. To znaczy, że komisja chce wywołać konflikt. Tylko że nawet w przenośniach trzeba uważać, co się mówi i jakiego typu udziela się, znaczy wywiadów, ponieważ w następnym zdaniu pan premier mówi, bo jak nie, jak wywoła trzecią wojnę światową, to użyjemy wszelkich możliwych sposobów. To tak zabrzmiało trochę jak pan marszałek Terlecki, który mówił o wszelkich możliwych sposobach. Ale proszę uwagę na coś innego. Pytanie, ile osób czyta Financial Times? Oczywiście w Polsce ograniczona ilość, ale informacja na ten temat rozchodzi się bardzo szeroko i do ludzi, którzy nie znają się na niuansach polityki. Do wielu ludzi trafi przekaz, że komisja szykuje nam poważny konflikt, wręcz konflikt o charakterze prawie quasi-zbrojnym. Taki przekaz pójdzie do wielu ludzi, którzy obserwują bardzo określoną telewizję. W związku z czym to podnosi atmosferę w sposób niezwykły. Atmosferę sporu, konfliktu i tak dalej. Jeżeli to było zamiarem pana premiera, to mu się uda, ale to tylko utrudni sytuację również w rozmowach na poziomie europejskim. To jest podobna sytuacja jak to, że prezydent Francji Macron, który razem z Angelą Merkel tak naprawdę tonował, bo nie chciał wywoływać spirali konfliktu i spirali takiego niezadowolenia również w Polsce, więc stonowali to i zaraz po spotkaniu z Macronem nasz premier idzie na spotkanie z Marine Le Pen, to w ogóle ja myślę, że ktoś długo myślał nad tym, jak sprowokować prezydenta Francji do tego, żeby on powiedział, to po co ja się tak naprawdę starałem, żeby tonować, kiedy pan premier idzie do mojej najbardziej radykalnej przeciwniczki przed wyborami. Prawda? I potem tłumaczenie, że pan premier spotyka się z różnymi osobami, które startują w wyborach, no gratuluję, miałbym kilka kandydatur, z którymi pan premier mógłby się spotkać przed wyborami. Nie wiem, czy byłby taki zadowolony, jeżeli chodzi o różnych kandydatów. Nie, nie, to ewidentna prowokacja i muszę powiedzieć, nie jestem w stanie zrozumieć po co.
Wie pan, ja może jestem w stanie, bo chyba Fundacja Batorego całkiem niedawno robiła takie badania, w którym zapytała Polaków, czy będą za pozostaniem Polski w Unii Europejskiej, gdybyśmy tych pieniędzy nie dostali. I nagle z 89% poparcia zrobiło się 53%.
Taki mamy naskórkowy dosyć stosunek do bycia w Unii Europejskiej.
No i to jest niewątpliwie wina wszystkich, również mojej części politycznej, że tak naprawdę my nie prowadzimy działalności edukacyjnej. Znaczy nie tłumaczymy pewnych rzeczy. No, trzeba zadać bardzo proste pytanie. Jeżeli jakieś państwo jest płatnikiem netto, czyli więcej płaci niż dostaje. No jest kilka państw, które są w Unii Europejskiej, więcej płaci niż dostają. I co, wychodzą? Nie wychodzą, bo mają inne korzyści płynące z tego. Czyli inaczej mówiąc, kwestie bezpieczeństwa, kwestie stabilności, kwestie wspólnego rynku, kwestie wspólnych przepisów. No masę rzeczy, które są oprócz pieniędzy. W związku z czym najwyższy czas, żeby ktoś zaczął to tłumaczyć. Wie pan, to jest tak jak ja na spotkaniach różnych jako poseł, kiedy mówię, jakie jest moje marzenie. Ja mówię, moje marzenie jest takie, żebyśmy nigdy kiedyś nie dostawali nic. I żebyśmy byli tak bogaci, bo o to chodzi tak naprawdę, żeby Polska była bogata. Żebyśmy byli tak bogaci, że z matematycznego wliczenia nie dostaniemy nic, ale za to będziemy mieli tyle, że oddanie innym 1, 2 czy 3% będzie tak naprawdę dla nas drobiazgiem, ponieważ zostanie nam 97 dużo więcej. W związku z czym stwarzanie wrażenia, że jesteśmy tam po to, żeby dostawać pieniądze, to jest absolutnie nieprawda. Wie pan, jeżeli można jeszcze, ja bym dał inny przykład. Jak dyskutuję o polskich samorządach z kolegami z państw zachodnich, więc słuchajcie, największy skok, jakie wykonały samorządy, a wiem, bo byłem wtedy burmistrzem, wiedziałem, jak to funkcjonuje. Największy skok, dokonaliśmy takiego skoku nie po otrzymaniu pieniędzy europejskich, otrzymaliśmy je przed otrzymaniem pieniędzy europejskich, bo zmieniła się zasada funkcjonowania państwa, większa niezależność samorządów, to uruchomiło ogromną dynamikę. My nie zmieniliśmy Polski dopiero po otrzymaniu pieniędzy. Proszę zwrócić uwagę, my przejęliśmy jako samorządy władzę w roku 90, a weszliśmy do Unii Europejskiej 14 lat później. I co się stało w ciągu tych 14 lat? Okazało się, że byliśmy w stanie wykrzesać z siebie niezwykłe różnego typu pomysły. To jest dokładnie to samo z Unią. Unia uruchamia pewne mechanizmy, daje pieniądze na wyrównywanie działań bądź na wspólne inwestycje, ale tak naprawdę jest bardzo wiele innych spraw, które są, jeżeli nie bardziej ważne, to na pewno równie ważne jak pieniądze.
Panie pośle, wracając na chwilę jeszcze do tej metafory pana premiera. Jeżeli mówimy o trzeciej wojnie światowej, to jakie nam pozostaje, czy jaki nam pozostaje obszar do negocjacji, do działań dyplomatycznych, skoro nasi partnerzy słyszą albo dajcie kasę, albo trzecia wojna światowa?
To jest podobnie, jakby powiedzieli, że ktoś przychodzi i mówi tak, po pierwsze jesteś złodziejem, po drugie kłamiesz, a teraz możemy zacząć negocjować. Prawda? To w ogóle nie ma obszaru do negocjacji. To jest sytuacja, w której ja zakładam, że ktoś panu premierowi przygotowuje takie wystąpienia i takie teksty. Podobnie zresztą jak było w Parlamencie Europejskim, kiedy pan premier przyszedł do parlamentu i chyba wydawał się nieco zaskoczony, że tak został ostro zaatakowany ze wszystkich stron.
W momencie, kiedy jego doradcy, w tym również ministrowie, którzy byli posłami do Parlamentu Europejskiego, powinni mu powiedzieć, że to właśnie tak będzie wyglądało, bo takie są nastroje. W związku z czym ktoś, kto zgodził się, żeby wypuścić taki tekst i sprawdził go dla pana premiera, musiał sobie zdawać sprawę, że pole, o czym pan mówi, pole negocjacji się bardzo zawężyło, żeby nie powiedzieć, naprawdę się skróciło.
Ale czy to też partnerom do dyskusji po drugiej stronie nie dostarcza takiej podpowiedzi, że oto argumenty się skończyły w Polsce? Już nie mamy czym się bić, skoro sięgamy po trzecią wojnę światową.
Nie ma, no ale no, też musimy być szczerzy. No, Polska jest poważnym państwem leżącym na wschodniej granicy Unii Europejskiej. Wszystkim zależy, żeby ta Polska była stabilna i poważna i bezpieczna, bo to jest, dla wszystkich jest to ważne. To nie jest tak, że ktoś może powiedzieć, a niech robią co chcą, prawda? I będą wejdą, nie wejdą, wszystko jedno. Nie, nie. Polska jest poważnym rynkiem w Unii Europejskiej, w związku z czym wszystkim na tym zależy. Dlatego też ważą słowa. Znaczy ważą słowa, czym innym są politycy tacy aktywni w parlamencie, czym innym są premierzy, którzy ważą słowa, żeby nie wywoływać zbyt, zbyt radykalnych działań. Ale jest pewna granica. Jest pewna granica i tej granicy już przekraczać nie można. I jeżeli to jest tak, że pan premier jedną ręką straszy, wykrzykuje i tak dalej, a drugą ręką prowadzi ciche negocjacje, no to chciałbym tylko wiedzieć, czy je prowadzi. A równocześnie warto by jednak czasami powiedzieć prawdę. Dam panu przykład. Widziałem w telewizji rozmowę z panem ministrem Waszczykowskim, który powiedział, że pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to zaskarżymy Komisję Europejską, że nie dotrzymała terminu, żeby dać nam nasze pieniądze. Zaskarżymy Komisję Europejską, bo nie dotrzymała terminu. To jakby pan minister przeczytał przepis, to by wiedział dobrze, że nie ma żadnego terminu końcowego. Komisja Europejska ma tak długo pracować, aż będzie miała pozytywną opinię. Jest tam sformułowanie tak długo, aż dojdzie do rozsądnego terminu, czyli inaczej mówiąc może to trwać równie dobrze pół roku, rok, półtora i tak dalej. Tam nie ma żadnego terminu, więc straszenie komisji, że nie dotrzymała terminu, jest po prostu, prawdę mówiąc, śmieszne. Ale to wszystko słychać w Brukseli i ci ludzie, którzy mają to robić, wiedzą o tym, że taka jest właśnie retoryka. To niczemu nie służy. I moim zdaniem najwyższy czas, żeby jednak zabrać się za sprawy, o których chodzi, mianowicie o kwestię praworządności i jednak wytłumaczenie polskim obywatelom, na czym polega kwestia prawa europejskiego w stosunku do prawa polskiego. Nie wiem, czy mogę na ten temat dwa słowa.
Jasne.
Dwa słowa. No to jeżeli jakieś państwo X decyduje się na podpisanie umowy międzynarodowej, jeżeli taką chce wejść do jakiejś organizacji międzynarodowej, to musi sprawdzić, czy ten podstawowy dokument, ta umowa zgadza się z jego konstytucją. Musi to zrobić. Jeżeli się zgadza z jego konstytucją, to podpisuje tą umowę. Jak się nie zgadza z jego konstytucją, to co robi? Albo nie podpisuje tej umowy, albo zmienia konstytucję. W związku z czym tak zrobili Irlandczycy. Irlandczycy tak naprawdę zmienili częściowo konstytucję, bo chcieli wejść do tej organizacji. Mało tego, Polska zmieniła konstytucję, jeżeli chodzi o europejski nakaz aresztowania. Okazało się, że ten przepis nie był zgodny z zapisami konstytucji, w związku z czym zmieniono konstytucję.
To prawda, panie pośle, ale tam jest inny argument.
Czyli
Myśmy wchodzili do innej Unii Europejskiej. Ona się zmieniła na przestrzeni lat i ona teraz wyrasta na twór, który jest niezgodny z polską konstytucją.
ja nie wiem, skąd się to bierze, ponieważ pan premier siedzi przy stole z innymi członkami Rady Europejskiej i właśnie dyskutuje na temat tego, jak się Unia zmienia. Unia, jeżeli się zmienia w sensie przyszłości, może będzie inny traktat. Na razie jest ten traktat, który jest, który obowiązuje, na który się Polska zgodziła. Natomiast ta Unia, która jest dzisiaj, jest absolutnie zgodna z traktatem lizbońskim. Nic tam nie ma nowego. Natomiast dyskusja co z ewentualną zmianą traktatu oczywiście jest kwestią przyszłości.
Panie pośle, nie tylko trzecią wojną światową straszymy, myślę o polskim rządzie, straszymy także tym, że zastosujemy obstrukcję, jak będzie trzeba. Zawetujemy obszary, na których Unii szczególnie zależy i będziemy to robili do skutku, notorycznie i za każdym razem. Czy to może zadziałać? Czy są praktyki wyprowadzania pewnych obszarów poza obszar wspólnotowy, tak aby ominąć tego rodzaju zagrożenia?
Ja nie słyszałem o takich praktykach, żeby ktoś, to zresztą próbowali to robić Brytyjczycy, no ale Brytyjczycy to robili przez gwarantowanie sobie tak zwanych opt-outów, czyli nie wchodzili do pewnych rzeczy. Znaczy mówili, że możecie sobie to zrobić w piątkę, w szóstkę, w dziesiątkę, w piętnastkę, ale bez nas. Prawda? To sobie róbcie. Na przykład kwestia właśnie europejskiego nakazu aresztowania, kwestia prokuratury europejskiej, do której zresztą Polska nie weszła. Rząd polski nie zgodził się wejść do prokuratury europejskiej, która pilnuje tego, żeby nie było korupcji przy pomocy pieniędzy europejskich. Więc Polska do tego nie weszła. To jest jeden z takich przykładów, który został wyłączony z kompetencji Unii i to jest tak zwana możliwość budowania dodatkowych elementów, które nie są w kompetencjach Unii. W związku z czym takie rzeczy są. Budowanie mniejszych rzeczy. Zresztą ja podejrzewam, że jeżeli rząd polski będzie tak dalej działał, jak działa, to ilość tego typu spraw, które będą bez Polski albo bez Węgier, będzie rosła. Po prostu te państwa będą uzgadniać, mówią, okej, nie chcecie, nie ma sprawy, to robimy to, ale bez was, albo robimy to i to bez was. W związku z czym wtedy się sprawdzi przepowiednia o Europie dwóch prędkości bądź trzech prędkości. Wydaje mi się, że to będzie szło w tym kierunku, a straszenie Unii, na przykład straszenie, jak wy na nas nałożycie, znaczy Unii w sensie 26 państw, bo to nie straszymy pani Ursuli von der Leyen, tylko straszymy 26 rządów.
Że jak nam zabierzecie pieniądze, bo nie zapłacimy kar, na przykład nie zapłacimy kar, wy nam potrącicie pieniądze, to my nie zapłacimy składki, prawda? To wtedy może się okazać, że inne państwa powiedzą, okej, to my rozumiemy, że jak nie płacicie składki, to właśnie złożyliście deklarację, że chcecie wyjść. I to będzie...
A to znaczy, jeżeli Polska zapowie i pewnie pewną praktykę zastosuje, że w każdej sprawie będzie wetowała te unijne rozważania, no to zniknie potrzeba rozmawiania z nami w ogóle i zapraszania do stołu. Nie będą z nami rozmawiali.
Tak, znaczy to, o czym dzisiaj słyszymy już, to, że tym wyrokiem Trybunału, jeżeli rząd oczywiście zgadza się z tym całym wyrokiem, zobaczymy, czy się zgadza. Jeżeli się zgadza z tym wyrokiem, to tak naprawdę ten wyrok stawia Polskę poza europejskim systemem prawnym. Ponieważ to oznacza, że jeżeli rząd będzie się kierował tym wyrokiem wprost, to będzie wybierał sobie, na co się zgadza, na co się nie zgadza. Nawiasem mówiąc, już niedługo Europejski Trybunał Sprawiedliwości podejmie decyzję w sprawie uwarunkowania pieniędzy od praworządności. To jest wyrok, który zapadnie na wniosek polskiego rządu. Jeżeli polski rząd poprosił Europejski Trybunał, któremu, rozumiem, ufa, jeżeli poprosił o taki wyrok, jeżeli ten wyrok zapadnie, to rząd się podporządkuje? Czy powie, że to jest poza kompetencjami Unii? To jest
Ale sami prosimy o ten wyrok przecież, to na nasz wniosek będzie zapadał.
co rozumiem, że jeżeli zapadnie, jeżeli Trybunał stwierdzi, że to jest zgodne z prawem europejskim, to rząd powie, ok, jasne, nie ma sprawy, to ten mechanizm wchodzi w życie. Znaczy już będzie praktycznie zastosowany. Natomiast ja przewiduję, że jeżeli będziemy robili tego typu obstrukcję dotyczącą bądź finansów, bądź decyzji, pewnych rozstrzygnięć, to to w sposób naturalny nas będzie wyłączało z głównego nurtu, z nurtu decyzyjnego i to będzie samosprawdzająca się przepowiednia, bo wtedy będzie propaganda szła taka do obywateli, słuchajcie obywatele, jesteśmy wyłączeni, tak? Jesteśmy wyłączeni z tego, z tego, z tego i z tego, mimo tego, że płacimy składki i tak dalej. Najwyższy czas się zbierać. W związku z czym myślę, że rząd uruchomił pewien mechanizm, który nie polega na tym, że chcą wyjść z Unii, tylko że to jest mechanizm, który może doprowadzić do spadku zaufania i może doprowadzić do wyjścia z Unii w jakimś czasie, nawet jeżeli ci, którzy ten mechanizm uruchamiają, tego nie mają na myśli, ale do tego mogą doprowadzić, już nie mówiąc o tym, że część tego środowiska ma to na myśli.
Według pańskiej oceny kiedy wyrok?
Moim zdaniem wyrok w sprawie praworządności, a pieniędzy powinien zapaść mniej więcej do końca roku bądź początek przyszłego roku, więc w związku z czym będzie to raczej, Trybunał się będzie raczej spieszył, bo widzi, co się dzieje.
Jan Olbrycht, eurodeputowany, był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie i za czas, panie pośle.
Dziękuję bardzo.